Ten uroczysty akt będzie potwierdzeniem woli młodzieży, która chce nawiązać do bohaterskich postaw Polaków, takich jak pułkownik Leopold Lis Kula. Jest to także nawiązanie do historycznych zachowań wojska polskiego, gdzie po zaprzysięgli była wstępem do bohaterskiej służby ojczyźnie. Związek Strzelecki Strzelec jest organizacją młodzieżową o charakterze społeczno-wychowawczym, kontynuującą program i metody działania Strzelca istniejącego w Polsce w okresie międzywojennym. Zadaniem Strzelca jest rozbudzanie i hartowanie wśród młodzieży ducha patriotycznego, karności, dzielności moralnej i fizycznej oraz szerzenie wiedzy wojskowej. Nad jednostkami strzeleckimi w Rzeszowie i w Leżajsku patronat objęła dwudziesta pierwsza Brygada Strzelców Podhalańskich. Poczty sztandarowe oraz uczestnicy dzisiejszej podniosłej uroczystości zmierzają w tej chwili pod pomnik Leopolda Lisa-Kuli, gdzie za chwilę rozpoczną się uroczystości patriotyczne. Lisa-Kuli dowodzona przez sierżanta Dawida Wiśto. Jest kolejna jednostka składająca przyrzeczenie dzisiaj, którą dowodzi Dawid Ładąc. Z Leżajska jednostkę strzelecką reprezentuje jednostka dwadzieścia trzydzieści pięć imienia podpułkownika Tadeusza Wyrwy-Furgalskiego, dowodzona przez sekcyjnego Krzysztofa Zająca.
Pododdziały na moją komendę, pododdziały baczność, pododdziały na prawo, patrz!
Major, major Mariusz Stopa zmierza w kierunku pułkownika Witolda Przybyły i za chwilę złoży mu meldunek.
Panie generale, zastępca komendanta garnizonu Rzeszów major Stopa melduje pododdziały wojska i organizacji Strzelec na uroczystej zbiórce z okazji osiemdziesiątej dziewiątej rocznicy śmierci pułkownika Leopolda Lisa-Kuli.
Strzelcy wyróżnieni złożeniem przyrzeczenia na sztandar. Do sztandaru marsz! Do! Przyrzeczenia!
Wstępując w szeregi Związku Strzeleckiego Strzelec Organizacji Społeczno-Wychowawczej
Związku Strzeleckiego Strzelec Organizacji Społeczno-Wychowawczej
przyrzekam przez całe me życie
przez całe me życie
dobro Rzeczypospolitej Polskiej
dobro Rzeczypospolitej Polskiej
nade wszystko inne wyższe dla mnie będzie.
Nade wszystko inne wyższe dla mnie będzie.
Niepodległości jej
Niepodległości jej
zawsze gotów będę bronić do ostatniej kropli krwi.
Zawsze gotów będę bronić do ostatniej kropli krwi.
Służył będę Najjaśniejszej Rzeczypospolitej Polskiej.
Służył będę Najjaśniejszej Rzeczypospolitej Polskiej.
Do ostatniego tchu.
Do ostatniego tchu.
A wszystkie moje czyny i zamiary
A wszystkie moje czyny i zamiary
tej najwyższej służbie podporządkowane będą.
Tej najwyższej służbie podporządkowane będą.